Hejka, naklejka, jestem Karmena, a w dzisiejszym odcinku z okazji tego, że wtedy, kiedy wrzucam ten odcinek, to są moje urodziny. A więc w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w grę urodzinową, która opowiada jakąś historię urodzinową i tutaj niestety będziemy grali z innymi graczami, chociaż w sumie dobrze, bo w razie jak będzie potwór nas gonił, to będzie gonił ich, a nie mnie. Więc tak, tutaj ogólnie w tej grze nie ja mam urodziny, tylko mój nasz przyjaciel jakiś tam, ale to jest nieważne. Czemu oni jadą autobusem, a ja się tutaj już jestem? Co jest? Ej, to jest oszustwo. Musiałam tutaj piechotą iść, oni mogli autobusem, skandal. <laughs> Ej, typowi się w sumie chyba trochę dni pomyliły, co nie? Zamiast założyć czapeczkę urodzinową, założył czapeczkę świąteczną. Cześć chłopaki, cieszę się, że wszyscy dotarliście. Mieszkam daleko od miasta. W każdym razie wejdźmy do środka. Trochę mu się pomyliły tutaj, no. Ale nieważne, każdemu może się zdarzyć. Witajcie w środku, zapraszam do zwiedzania. Wow, mamy basen z kulkami, wow. <gasps> Mamy kotek. On miauczy, o mój Boże, on miauczy. Na telewizor tutaj też coś mogę zrobić, czy ja mogę skipnąć to? Nie, mogę tylko włączyć, szkoda. To jest jakiś burger, kogo to obchodzi. Wow, mamy tutaj sypialnię, ubrania, wow. Uhu. Yeah, ale impreza. Mamy łazienkę, o mój Boże. Wow, mogę się wykąpać, o mój Boże. Ale tutaj pięknie jest, pięknie. Mam jakieś, nie wiem co to jest, jakieś przyciski. Wow! Dzieciaki, jesteście gotowi na ciasto? Ciasto? Nie, no ja tutaj ciasto, to ja tutaj pięknie, co nie usiądę. Nie mogę siedzieć, no dobra, tak będę na tym siedziała, udawała, że siedzę. Dobrze, pójdę po ciasto ze sklepu. Bo typie mnie troszkę ze sklepu, ty kurde idź kup ciasto. Jakie, znaczy zrób ciasto, jakie kurde kup ciasto. Dziwne, czuję się trochę przestraszony. Ja się czuję przestraszony tym faktem, że typ idzie kupić ciasto zamiast zrobić. Ja tutaj przyszłam się obrzeć, tutaj nażreć jakimś pięknym, dobrym ciastem, a nie jakimś kupowanym. O mój Boże! Pa to ja mówię. Czy to jest potwór? Nie, wydaje mi się, że to jest po prostu jakiś, nie wiem, miły pan, który chce cukier pożyczyć. Uciekajcie! No dobra, skoro mi każe. Czemu on się zrespił obok mnie? Chociaż w sumie dobra, to ja tam znam, <clears throat> ale no. To teraz nas będzie gonić po całym domu. Kurde, jakiś pająk. Co to? Uuu, oj, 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 oj. <laughs> Haha, utknął. O, dobra, <clears throat> jednak nie utknął. O, tu mamy pokoje. Tutaj chyba możliwe, że będziemy spali, bo to jest dużo łóżek. Czemu w ogóle to jest tak ustawione, jakby... Jak ktoś będzie tu... O, dupa znowu tu idzie. Daj mi dokończyć. Dobra, mortadelko, daj mi dokończyć. Zaraz się możemy zaprzyjaźnić. A, on poszedł spać. <laughs> Haha, jaki lamus nie wyjdzie stąd. Ale kto dał te łóżka tak, że jak się tak usiądzie, to gdzieś się plecami do drzwi. Jakby to nie ma sensu. Ja nie mam bata, że śpię po tej stronie. Ja śpię tutaj, bo to jest najdalej i się na czym czuję najbezpieczniej. Chociaż u góry byłoby bezpieczniej, ale to jest nieważne. A co to było? A nie wiem, jakiś dziwny typ przedawkował, kurde, cukier.
Czy to był potwór? Nie, po prostu bardzo duży pająk. Wróciłem. Będziesz głodny. Był potwór. Potwory nie istnieją. Zjedzmy ciasto. O ja, ciasto jedyne, po co tu przyszłam od dół. Panika to jeszcze truskawkowe. No, czego truskawkowe? No mortadelko. Masz waniliowe, masz czekoladowe, a ty bierzesz truskawkowe. No, to jeszcze kupowane. Kurde, niepotrzebnie tu przychodziłam. Idę stąd. Nie dość, że nie mam jedzenia, to jeszcze mi jakieś czarne coś goniło. Nie mogę stąd wyjść, zamknął mnie. Co było w tym torcie? Nie wiem, truskawki pewnie. Mrożony cukier, tutaj drożdże, masło. Ale uczulenie na drożdże. O nie. Szybko znajdźcie, kurde, apteczkę, zanim będzie za późno. Nie. Jakoś mi nie zależy, szczerze. W ogóle ty poszedł przed sekundą kupić to ciasto. Nie mógł się spytać kogoś, czy ma jakieś alergie, czy coś. Bez sensu. Albo mógł się mnie chociaż spytać, czy ja chcę truskawkowe. Bo co z tego, że sobie jego urodziny? To jest tylko taki detal, nie? Było blisko. Jakaś osoba znalazła apteczkę dla kogoś tam na czas. Jest już późno się staje, jestem zmęczony, chodźmy spać. No dobra, pa, mówiłam, że będziemy pewnie tam u góry spali. W ogóle czemu ty masz zdjęcie swojego domu i to jeszcze pomieszczenie ze swojego domu na ścianie? O ja mogę się wreszcie pożyć. Czemu ja lewituję? <laughs> Nie, tam ja stwierdzam, że nie ma bata, mi się nie chce normalnie spać, po prostu będę lewitować, nie? Tutaj będziecie dziś spać, teraz odpoczywaj. Idź do łóżka. Ja już leżę w łóżku, znaczy, leżę nad łóżkiem, okej? Nie oceniajcie, okej? Ja nie oceniam was. Ej, ty drzwi ze sobą nie zamknął, co to ma być? Bez przesady, jakby jak idę spać, jak idzie się spać, to trzeba drzwi mieć zamknięte, co nie? Dzień doberek, chodźcie na dół po naleśniki. O ja, naleśniki, te zjadłam teraz naleśniki. Znaczy ja ogólnie bym wszystko zjadła. Nom, nom, nom. Zjedz, on mi każe zjeść, no dobra, boję się go. O! A gdzie wam zasmakowały? Wychodzę teraz, do zobaczenia wkrótce. Czemu ten typ umarł? Co było w tych naleśnikach? Nie wiem, co w nich było, ale dobre są, więc będę je dalej jeść. Więc co? Mów szybko, szybko. Znowu odszedł, no bo on nas nie lubi. Nie dziwię mu się, też bym odszedła od was. Dobrze, nudzi mi się. Co powinniśmy zrobić? Co z tym potworem wczoraj? Nie wiem. Musimy opuścić to miejsce. Dokładnie tak, brawo.
Bardzo mądra osoba. Nie jest tu bezpiecznie. No, no zgadzam się tu. O, dupa. O, dupa. Tymek, co oni ci zrobili? Nie dość, że opętany, bo zakłada, kurde, ubranie świętego Mikołaja na jego urodziny, to jeszcze, kurde, ma czerwone oczy, jakby był na jakimś haju. Już czas, wszyscy coś tam. Uciekajcie! Ło, jaki mam ekran oddalony. To gdzie ja mam uciekać? Czy ja nie mogę po prostu przez drzwi wyjść? Ten potwór się tu... <gasps> A, to on jest samym potworem, okej. Czy mogę przez okno? Gdzie mam wyjść? <laughs> Jaki lamus, nie umie nawet po schodach wejść. Szybko chodźcie do piwnicy. O, dupa. On mnie chyba usłyszał i nagle, kurde, tego. Stwierdził, że nauczy się <laughs> teleportować znowu. Dobra, jestem w piwnicy. Tutaj ty też jesteś. Ta inna osoba chyba umarła. Jaki lamus. Dobra, sobie zjemy naleśnika chociaż. O, dupa, zostałam sama. Pomyślę o tym później. Szybko, musimy się stąd wydostać. To miejsce jest zbyt niebezpiecznie. Ja nie wiem, do kogo ja to mówię, zostałam sama. W porządku. Tutaj wydaje mi się, że jest tutaj droga przed nami. A tutaj, okej, dobra, bo wcześniej nie mogłem tutaj przejść. Tupu, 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 tupu. O, dupa, labirynt. Znajdźmy wyjście. No dobra. Mam na to 100 sekund. Ale tam easy. Easy essa. Świetnie, znalazłem wyjście. Chodźmy. O nie! On ma lawę w swojej piwnicy. No, no dziwnie, ale nie, ja nie oceniam. Wydaje mi się, że muszę przez nią przejść. Tutaj są jakieś bloki. No, po prostu parkour będziemy robić. Jestem mistrzem parkouru. Przejść przez lawę. Siup. Siup. O, dupa. Siup, siup, siup. Gorzej jakbym umarła. Oh yeah, udało się. W sumie nawet easy. Wejdź do środka. No nie mogę, mordo, sorry. Dobrze. Wygląda na to, że tu jest jakieś przejście. Chodźmy. Dobra, idziemy do jakiejś ciemności. A, jesteśmy na dworzu, wyszliśmy. To jest bat jaskinia tego Tymka. Ło, namiot! Czekaj! Czy jest tu jakieś ognisko tutaj? No. Widzę kilka namiotów i ogień. Ruszajmy. O, nie ma tu nikogo. No dosłownie nikogo nie ma. Ale są namioty, w których możemy tutaj odpocząć. Potrzebujemy ognia. I jest tutaj też dużo drzew i w ogóle, i kłody i tak dalej. Możemy tego użyć wszystkiego. Dobra, mam znaleźć 5, no, kłód, czy jak zwał, tak zwał.
W ogóle śmieszne, bo ja nie wiem, jak wy byście na przykład zrobili, ale ja w takiej sytuacji, jakby mnie gonił jakiś Tymek z nożem, to ja zamiast robić sobie jakieś ognisko i w ogóle dosłownie po wyjściu z jego bazy, to ja bym uciekła jak najdalej się w ogóle da. Ja bym w ogóle nie patrzyła przed siebie, nie patrzyła za siebie, nie patrzyła w ogóle na nigdzie, ja po prostu bym biegła przed siebie, póki bym na przykład nie dotarła do jakiegoś bezpiecznego miejsca, co nie? Ale to jest tylko to, co ja bym zrobiła, wiecie. Niektórzy na przykład sobie idą na kemping po tym, pod dosłownie wyjściem tego z jaskini Tymka, który pewnie by poszedł za nami, gdyby to nie była historia w Robloxie. I ostatnia kłoda. Pięknie, teraz ogień się pali. Znaczy jeszcze go nie rozpaliliśmy, ale okej. Wow, jest już ciemno. Nie spodziewałem się, że będzie tak ciemno, tak szybko. O nie, zaczyna padać. Szybko. Idź do zielonego namiotu. Czemu nie mogę być na przykład, nie wiem, w czerwonym? Wygląda na to, że deszcz ustąpił. Bo ogień dalej stoi w tym deszczu, co nie? W ogóle absolutnie nic dziwnego. Powinniśmy wkrótce iść spać. A pamiętam, widziałam jabłka tutaj gdzieś, ja ich nie widziałam. Może uda nam się je znaleźć. Znalazłem jabłuszko. Jedzmy. Mniam, mniam. Jednym jabłkiem się nie najem, ale okej. Powiedzieć, że wcześniej opierdzieliłam z jakieś 10 pancake'ów, ale no. O nie, co się stało? Gdzie się co stało? Wydaje mi się, że jabłka były zgotane. Chyba jakieś zatrute. Wow, to jest o koszmar. Połowa z nas umrze. Co robimy? Nie wiem, umieramy. No jakby nie ma innego wyboru, no co mam powiedzieć. Wydaje mi się, że będzie lepiej, jak pójdziemy spać. Rano będziemy mogli lepiej wiedzieć. No ogólnie lepiej byśmy wiedzieli, gdyby na przykład nas tu nie było. No dupa, co to jest za muzyka? Dzień dobry. Ja mam dalej schizofrenię z tego, co widzę. A musi być gdzieś jakieś liście, gdzieś, gdziekolwiek dookoła. Rozejrzyjmy się. Tutaj widzę, że tego ognisko się dalej tutaj pali oczywiście, bo jakby inaczej. Czy to jest może wyjście? Tak. Ham. Tutaj wydaje by się, żeby było wyjście, ale jest zablokowane. Nie możesz uciec ode mnie. Może być gdzieś jakaś coś, żeby tutaj możemy użyć złamania drewna, co nie? No tutaj nie możesz uciec ode mnie, no jakby... Nie wiem, czy ta kartka też tutaj ostatnio była, ale gdybyśmy tutaj na przykład nie spali, to by na przykład ten typ nie wiedział, że tutaj jesteśmy, co nie?
No w ogóle ten Tymek też jest wspaniały. Z jednej strony pisze nam kartkę, że nigdy stąd się nie wydostaniemy i nie uciekniemy przed nim. Z drugiej strony zostawia nam siekierę po tym, jak zabarykadował, kurde, drewnem tutaj przejście, wyjście. Zbóżmy ściany. Tutaj siup, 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 jestem mistrzem. No dosłownie, to było bardzo <laughs> easy. Wow, zadziałało. Wreszcie możemy się stąd wydostać. Chodźmy w dół ścieżki. Wow, nawet jest autobus, przyjechał po nas specjalnie. Pa, jaki ten Tymek miły jest, mimo że nam siekierę dał, to jeszcze kurde nam autobus dał. Pięknie. OMG. Busowy jazdynek jeszcze nie ma. Myślę, że Tym go zabił. Dlaczego? No nie wiem, bo jest jakimś dziwnym czarnym psychopatą, który jest pająkiem czarnym i w ogóle. Próbuje nas zabić. Dlaczego to robi? Ponieważ nie wiem, jest kurde jakimś czarnym pająkiem czy coś. Spider-Man i w ogóle. Nie wiem, nieważne. Idźmy stąd. Tutaj powinny być, no, klucze i tak dalej. Ja jestem mistrzem w jeżdżeniu autobusem, zaufajcie mi. Jej, nie mogę uwierzyć, że w końcu wyjeżdżamy, ale nikt nie prowadzi, co się dzieje? To nie jest dobrze. <laughs> Daj spokój, bo mówili, że teraz nie damy rady. O, dajesz. Przestań być taka przesądna. Dlaczego ja gadam sama do siebie? Mam schizofrenię, naprawdę. O, to jest jego dom. Zabarykadowany. Tam kto by się przejmował, jedziemy potem. A nie, <clears throat> okej, dobra. Jednak umarliśmy, ale nie jesteśmy zbytnio inteligentni, jeżeli potem przyjechaliśmy. O mój Boże, co się stało? No nie wydaje mi się, że gdybyśmy przyjechali po czymś takim, to byśmy spłonęli, ale no. Ciekawie. Ja wiem, myślę, że autobus uderzył w barierę. No, nie gadaj, naprawdę. Świetnie, nigdy nie wróciłem do domu. No. No jakby mogliście ominąć, ale albo je przestać, albo cokolwiek, ale okej. Wygląda na to, że jest tu dom. O nie, to jest dom Tymka, no. Może to nie jest tak źle. Może musieliśmy zostać znokautowani i coś tam. Możemy tutaj, nie wiem, jakoś wkraść się, możemy użyć jego telefonu, albo zadzwonić na policję czy coś. Nie, jeśli on nas zobaczy, to nas zabije. To jest, nie warto ryzykować. Zabij nas, nie warto ryzykować. No, no. Nie ma bata, ja idę do domu, co wy mi gadacie, jesteście jacyś opętani. Chociaż patrząc na fakt tego, że kurde, wjechaliśmy w jakiś znak i przez to umarliśmy, no to... No, nie wiem, czy dojdziemy do tego domu. Dobra, zostaj na uboczu, tam nie jest, tam jest bezpiecznie. Znajdźmy coś, co zaatakuje Tyma. Czym ja mogę zaatakować Tymka? Tutaj coś jest. Ciekawe, co to jest za na randomowe leży na podwórku sąsiada. O, randomowy pistolet. O mój Boże, kto by się spodziewał, taka normalnie naturalna rzecz do znalezienia. Dobra, idziemy zabijać Tymka.
A nie można w ogóle się włamać, zadzwonić po policję z tym pistoletem, bo tak z tym pistoletem to się czuję bezpieczniej, co nie, niż na przykład bez tego pistoletu. Ale dobra. Dobra, zaczekamy. Daj mi ten pistolet. O, dupa. <laughs> Ale mnie wywaliło. Czemu ja jestem w jakimś, kurde, nie wiadomo gdzie? No, teraz musimy pokonać Tymka, ale nie jesteśmy w żadnym szoku, że jesteśmy w jakimś, nie wiem, okrągłym czymś. Dobra, Tymek, chodź tu. Solo ciebie biorę, bo mi przyjaciel zostawi. Jezus Maria, Tymek, jaki ty jesteś potężny. Walka! Tymek, lepiej uważaj, bo jestem... Wow! Tymek, jestem silną, niezależną kobietą. Hmm. <clears throat> No, może jednak nie jestem silną, niezależną kobietą. Tymek mnie pokonał. Nie ma bata, że robię to jeszcze raz, więc po prostu umarliśmy przez Tymka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to mnie to cieszy. Jeżeli nie, to trochę smutne, ale no okej. Ale no, sobie życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru, jakkolwiek teraz pora dnia u was jest. Bye, bye!